Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Szymon Glonek, DGP Talk z pierwszej strony. Jesteśmy dzień po historycznej, no właśnie, czy historycznej wizycie prezydenta Dudy i premiera Tuska w Białym Domu w Stanach Zjednoczonych. Jakie będą efekty? Czy już widać jakieś efekty tej wizyty? O tym wszystkim porozmawiam z doktorem Bartłomiejem Nowakiem z Akademii Finansów i Biznesu Vistula oraz z Fundacji Pułaskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie.
Panie doktorze, wczoraj oglądając relacje, słuchając różnych komentarzy, można było odnieść wrażenie, że prezydent z premierem pojechali, polecieli wynegocjować pożyczkę na śmigłowce i rakiety. No, chyba jednak to trochę za mało jak na tej rangi wizytę.
Ja mam trochę inne wrażenie, ale to dlatego, że ja dzisiaj prześledziłem prasę międzynarodową w różnych krajach i różnorakie portale i o tej wizycie się mówi w całej Europie. Dlatego, że w polityce bardzo często decyduje nawet nie samo to, co się postanowi podczas tej wizyty, bo tu rzeczywiście wiele tego nie było, ale kontekst wizyty. I kontekst wizyty jest taki, że <clears throat> mieliśmy przed chwilką wizytę długą ministra Sikorskiego w Stanach Zjednoczonych. Jego wystąpienie w Radzie Bezpieczeństwa, które uzyskało po prostu światową rozpoznawalność i było wszędzie pokazywane. Teraz mamy wizytę w Waszyngtonie i dzisiaj premier Tusk przylatuje i mówi, że zwołuje w trybie nagłym na piątek posiedzenie Trójkąta Weimarskiego.
To zaskakujące słowa, bo premier Polski mówi, że zwołuje spotkanie Polski, Francji i Niemiec. Zazwyczaj to my byliśmy tym takim trochę, nie powiem klientem, no ale partnerem o mniejszej wadze.
Tak, ale to jest dyplomatyczny majstersztyk, dlatego że to pokazuje nagle Polskę w roli rozgrywającego, z którym wszyscy rozmawiają. Stany Zjednoczone. Prezydent, może warto podkreślić, że prezydent Duda był po raz pierwszy w Białym Domu za kadencji Joe Bidena. Teraz to się udało. Tusk wraca i zwołuje Trójkąt Weimarski. I Trójkąt Weimarski jeszcze w sytuacji, w której Francja i Niemcy po prostu niemalże idą na noże. Bardzo niedobrze to wygląda. I z drugiej strony mamy prezydenta Putina, który wczoraj deklaruje, że brak amunicji po stronie Ukrainy to nie jest w ogóle motyw, żeby rozmawiać o negocjacjach pokojowych. Więc ta sytuacja jest bardzo, bardzo poważna w Europie i w tym momencie Polska nagle wyrasta na kogoś, kto jeździ pomiędzy Stanami Zjednoczonymi, pokłóconą Europą i gra w absolutnie pierwszej lidze, więc nawet jeżeli nie ma takich bezpośrednich dowodów na to, że ta wizyta, ona formalnie przecież odbyła się dlatego, że mieliśmy rocznicę przystąpienia Polski do NATO. To był dobry pretekst, ale tylko pretekst.
Mhm. No tak, bo inni partnerzy są zaproszeni chyba za 2 tygodnie.
Tutaj
Tak jest następna konferencja, na której będzie...
tak, to można było jakby inaczej zorganizować, ale Polska w tej chwili, oprócz tego, że jest w centralnym punkcie, jeżeli chodzi o geografię Europy i tego konfliktu, to w tej chwili nabrała bardzo dużego znaczenia i premier Tusk jest przyjmowany no, naprawdę w pierwszej lidze. Ja też obserwowałem, kiedy on był na posiedzeniu partii chadeckiej i tam w każdym przemówieniu padało nazwisko Tuska i Polski. Polska o tyle w tej chwili też dużo znaczy, że pokazała, że można wygrać wybory w bardzo trudnej sytuacji. I Tusk tego dokonał i tu trzeba powiedzieć, że dzięki temu ten cały kontekst, w jakim on się porusza, to były uznawane za najważniejsze wybory w Europie w ubiegłym roku. To się powszechnie mówiło w Europie Zachodniej. I dzisiaj myślę, że te wszystkie czynniki się składają w jednym punkcie i w bardzo dramatycznej sytuacji na wschodzie.
Mhm. Jakbyśmy wrócili do tej wizyty, bo patrząc na stół, można było zaobserwować dwie delegacje. Delegacje po jednej stronie z Pałacu Prezydenckiego, po drugiej stronie z Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Na początku obaj panowie wygłosili krótki speech, nawiązując do jakichś kontaktów z prezydentem Bidenem. No ale jednak prezydent Duda jest bardziej postrzegany jako zwolennik Donalda Trumpa, kontrkandydata w tych wyborach prezydenta Bidena.
No, on nie pogratulował Joe Bidenowi po jego zwycięstwie. Bardzo długo wstrzymywał się z gratulacjami i to zostało odnotowane. Natomiast ta wiadomość, jaka wypłynęła, co zostało odebrane w Waszyngtonie w tej chwili, to, że Polska, pomimo różnic pomiędzy prezydentem a premierem, między tym obozem, który teraz rządzi, a który poprzednio rządził, że Polska w sprawach bezpieczeństwa prezentuje jedno zdanie. I to dla Waszyngtonu też było bardzo ważne i to jeszcze podkreśliło dramatyzm sytuacji, w jakiej jesteśmy, jeżeli chodzi na kontynencie. Jeżeli prezydent i premier z zupełnie przeciwnych obozów politycznych jadą razem i mówią jednym głosem, nawet jeżeli oni mieli osobne agendy, trochę się różniące, ale mówili jednym głosem. Prezydent Duda próbował trafić do tej części amerykańskiej sceny politycznej, z którymi on to wcześniej mówił i Prawo i Sprawiedliwość nie ukrywało, że ma dobre kontakty z Donaldem Trumpem. Dobrze, że nie posunęli się do tego pomysłu, żeby się spotkać z Donaldem Trumpem, bo to by był zdecydowany afront, bo Ale jak rozumiem, nie było tematu, dlatego że jest tak oczywiste, że jeżeli prezydent Biden zaprasza ich na wizytę, no to nie jedzie się do Donalda Trumpa.
To mógł być afront.
U Trumpa był w tej chwili Viktor Orban, ale był po prostu, wywołało to skandal, ale on też pojechał na wycieczkę po prostu do Stanów Zjednoczonych.
No, wywołało to skandal w Europie.
Byłaby inna sytuacja, gdyby był zaproszony przez Bidena. No to protokolarnie to jest nie do przejścia. Więc prezydent Duda próbował trafić do tej strony republikańskiej. Nawet jeżeli Mike'a Johnsona nie przekonał i jeżeli tutaj się nic nie stanie, to to też pokazuje, że Polska, przyjeżdżają przywódcy, prezydent i premier Polski, którzy się totalnie różnią politycznie i to jeszcze zwiększa dramatyzm jakby tej sytuacji i przekaz, który płynie z Polski. I ja myślę, że pod tym względem to było bardzo udane.
No, to ja bym zapytał jeszcze jedną rzecz, bo mamy dwa też przekazy do speakera w Izbie Reprezentantów. Z jednej strony prezydent Duda się z nim spotyka i przekonuje go, z drugiej strony premier Tusk wychodzi na briefing prasowy i mówi bardzo mocne słowa, że jeśli nie będzie dalej procedowana ustawa, jeśli nie będzie prawo szło do przodu, no to speaker będzie miał, to jest jego obarczą następne ofiary wojny w Ukrainie. Tak?
Tu były dwa rodzaje argumentów, moim zdaniem oba bardzo trafione. Jeden odwoływał się do szerszego znaczenia historii i dramatyzmu sytuacji, czyli to był taki apel na poziomie emocjonalnym, że od decyzji tego oto człowieka zależy bardzo dużo, być może w ogóle w historii kontynentu europejskiego. I to był taki apel, który podbudowywał jego ego. Ale był drugi rodzaj apelu, który też i prezydent Duda, i premier Tusk przekazali, odwołujący się do języka korzyści, zysków i strat. Dlatego, że oni powiedzieli, jeżeli my teraz nie zatrzymamy Rosji, to za chwilę Stany Zjednoczone będą musiały wysyłać swoje wojska. Bo Rosja znajdzie się, będzie po prostu wojna. Nie użyto słowo wojna, ale Tusk używa tego pojęcia przedwojnia. I to jest ten argument językiem kosztów i korzyści, że za chwilę, jeżeli czegoś nie zrobimy, to koszty będą o wiele większe. A z drugiej strony emocjonalny to też był bardzo dobrze dobrany i trzeba powiedzieć, że tutaj i prezydent Duda, i premier Tusk się dobrze w tym uzupełniali.
To zanim jeszcze przejdziemy tutaj z powrotem do Europy, wrócimy i do Polski, to zapytam o jedno. Czy to też była taka rozgrywka ze strony sztabu wyborczego Joe Bidena, żeby mieć dwóch polityków polskich, którzy są dość mocno skonfliktowani w sprawach wewnętrznych, żeby pokazać Polonii, ok, ja rozmawiam z nimi razem, potrafię ich pogodzić, zagłosujcie na mnie?
Ja bym był ostrożny. W Polsce były takie interpretacje. Myślę, że to trochę za daleko idące, dlatego że dynamika kampanii w Stanach Zjednoczonych jest zupełnie inna i ona dotyczy innych problemów.
Za daleko.
Więc tutaj bym nie przeceniał aż tak wpływu polskich przywódców na kampanię wyborczą w Stanach Zjednoczonych. Więc tu naprawdę ostrożnie.
Mhm. Trójkąt Weimarski, bardzo mocne słowa Donalda Tuska, który mówi, zwołuje. Co dzisiaj Europa może zrobić? No bo nadal nie ma tej pomocy ze Stanów Zjednoczonych. Putin mówi, że się nie zatrzyma.
Nie, może. Ja tutaj taki najlepszy przykład to jest inicjatywa prezydenta Czech Petra Pawla. Możemy zgromadzić amunicję. On po prostu zrobili bardzo dokładny przegląd krajów, z których można skupić amunicję. I ta amunicja jest i pieniądze na to mamy. Tylko trzeba zrobić. Dzisiaj wiemy, że
Ale kto to ma zrobić? Czechy? Unia Europejska?
nie, państwa Unii Europejskiej.
Mhm.
Pieniądze mamy naprawdę na to. Dzisiaj ma być jakieś przemówienie prezydenta Macrona określane jako takie decydujące do francuskiej opinii publicznej. Nie wiemy jeszcze, co on tam powie, ale Macron też się chce zdecydowanie przyłączyć do inicjatywy czeskiego prezydenta. Polska wiemy, że też już deklaruje tutaj w tym swój udział. My po prostu musimy zmobilizować taką wspólną wolę do tego, żeby działać już teraz i dostarczyć broń i amunicję Ukrainie i dostarczyć rakiety dalekiego zasięgu. To już jest ten czas i myślę, że to padnie na spotkaniu Trójkąta Weimarskiego. Tusk będzie występował w takiej <laughs> roli trochę człowieka, który chce pogodzić prezydenta Francji i kanclerza Niemiec. I to naprawdę my nie możemy dłużej czekać. No i zobaczymy, jak to się rozwinie, ale my naprawdę mamy takie zasoby, żeby pomóc Ukrainie, tylko musimy się wspólnie zmobilizować i też naprawdę musimy być w tej chwili już gotowi na sytuację, w której Stany Zjednoczone nie dostarczają tej swojej części.
Mhm.
To się niestety wygląda źle i to się może zdarzyć. I tylko Europa wspólnie może to zrobić, a my te zasoby mamy. Tylko trzeba woli politycznej, trzeba myśleć kategoriami wspólnymi. Nie mamy, mamy w bardzo szczątkowej formie wspólną politykę bezpieczeństwa i obronności. To jest taki czas, w którym Polska, gdyby wyszła z nowymi inicjatywami, bo na przykład powiem, czego mi zabrakło. Otóż prezydent Duda mówił o zwiększeniu budżetów obronnych państw NATO do 3%.
No, zostało to od razu wygaszone.
Tak, bo to jest, znaczy, jako takie pryncypialnie to można powiedzieć tak, no to jest dobry postulat, ale mało realistyczny. Ja bym wolał natomiast, żeby Polska wyszła z inicjatywami na forum Unii Europejskiej, jak w ramach państw europejskich powiększyć nasze zdolności obronne, aby pomóc Ukrainie.
Radosław Sikorski komisarzem?
To, wie pan, to nawet nie chodzi o komisarza, ale tu musimy kilku takich mocnych kroków dokonać, tylko trzeba konkretnych propozycji, bo proszę zobaczyć, że my mamy narzędzia instytucjonalne do tego na poziomie europejskim, żeby zdecydowanie wzmocnić ten nasz wymiar obronny. Mamy Europejską Agencję Obrony. Ten komisarz obronny, z nim jest trochę kłopot, dlatego że de facto on na dzień dzisiejszy wymagałby zmiany traktatów, bo on w tej propozycji von der Leyen to miałby się de facto zajmować przemysłem europejskim i budowaniem bazy przemysłowej. Więc ja nie wiem, czy to jest aż tak atrakcyjna pozycja dla ministra Sikorskiego, ale to rzeczywiście z czasem może ewaluować w poważniejszą pozycję.
Radosława Sikorskiego.
No mamy mieć spotkania ministrów obrony już są w Brukseli, prawda? Więc to są takie kroki do przodu, które cały czas niestety rozbijają się o różnice pomiędzy poszczególnymi państwami i pomiędzy konkurencyjnymi przemysłami.
Czyli tutaj trzeba liczyć na to doświadczenie Donalda Tuska z negocjacji europejskich, z jego bycia przewodniczącym.
Wie pan też, to na pewno, ale tu jest jeszcze jedna rzecz. W polityce uważam absolutnie ważna, to jest wyobraźnia. Ja podaję taki przykład, bo to, co nas blokuje w polityce bezpieczeństwa, no to wszyscy mówią o suwerenności, tak? I wszyscy spoglądają na tą politykę własnymi przez pryzmat swojego kraju. A ja podaję inne przykłady, bo czym jest waluta? Jest symbolem suwerenności. Potrafiliśmy jako Europa rozmawiać o tym? Tak, i mamy euro, 20, 21 krajów. Czym są granice? Są symbolem suwerenności. I nagle nie mamy kontroli granicznych. To wymagało odważnej wizji. Podobnie w polityce obrony. To jest czas na odważne wizje. Ja życzę Polsce. Polska ma dzisiaj atuty do tego, bo proszę zwrócić uwagę, że jeżeli my zdejmiemy ten garb artykułu 7 nieszczęsnego i jeżeli mamy w tej chwili o Polsce się mówi, to jeżeli Polska coś zgłosi, to to będzie miało dużą wagę, to tego nie będzie można po prostu zignorować. Więc my mamy wszelkie atuty, żeby naprawdę współkształtować przyszłość naszego kontynentu i przede wszystkim w polityce obrony. Ja bym poszedł dalej, ponieważ my jesteśmy państwem granicznym.
To dlaczego nie stworzyć mechanizmów na forum Unii Europejskiej, żeby ta polityka obronna była finansowana z budżetu unijnego normalnie, bo to przecież będzie dla nas szło, bo my jesteśmy państwem granicznym. Część tych wydatków, które my mamy narodowych, 4% PKB, to jest potężna suma, to zawsze jest kosztem czegoś, to jest kosztem edukacji czy z innych dziedzin.
No tak, to wczoraj nawet minister Kosiniak-Kamysz dziękował obywatelom, nam wszystkim za to, że...
Tak. Tak. Wykorzystajmy do tego Unię Europejską. Tylko to wymaga też takich po prostu odważnych wizji i na pewno w tych obszarach, tego poziomu konsensusu, który był obecny między premierem Tuskiem i prezydentem Dudą. I w takich obszarach my możemy to osiągnąć.
Kończąc, jakbyśmy zeszli na poziom krajowy, co to będzie oznaczało tak i długofalowo, ale i też, nie wiem, przy najbliższych nawet wyborach, jeśli chodzi o samorząd, jeśli chodzi o wybory europejskie, dla naszej polityki? Ta wizyta, czy w ogóle no, też to, co się zadzieje w Europie teraz?
No ona na pewno punktuje dużo na plus rządzącym ugrupowaniom, czyli przede wszystkim Koalicji Obywatelskiej, tak sobie to wyobrażam. I to jest duży plus, bo też ze względu na zmienioną przestrzeń debaty publicznej. Mówię tu przede wszystkim o mediach, które kiedyś były, i jak wygląda to dzisiaj. To na pewno będzie rezonowało też. Jeżeli my możemy powiedzieć, że Polska jest słuchana i Polska ma narzędzia do tego, bo bardzo często było tak, że myśmy bardzo dużo mówili, ale zazwyczaj myśmy się bronili przez wiele lat przed jakimiś inicjatywami z Europy, prawda?
Albo atakowaliśmy je.
A jeżeli my nawet mieliśmy inicjatywę, to one nie były wysłuchiwane, bo Polska nie miała odpowiedniej wagi. I ponieważ to się zmienia i myślę, że Polacy też, jak się spojrzy na poszczególne wizyty czy prezydenta Bidena, czy Trumpa i tak dalej, to oczywiście było cały czas i wszędzie w mediach, ale kontekst był trochę inny. I dzisiaj ten kontekst jest taki, który dzisiaj jesteśmy w sytuacji niezmiernie poważnej i myślę, że ta obawa o to, czy nie będzie wojny, ona na poziomie społecznym zaczyna przenikać całą debatę. I ponieważ tak ważne wizyty, tak ważne decyzje są podejmowane w tym momencie, więc to zdecydowanie zostanie odnotowane po prostu przez Polaków na poziomie jakichś tam wyborów.
Czyli można podsumować naszą rozmowę, że po Waszyngtonie, po wizycie w Waszyngtonie, Polska jest główno rozgrywającym w Europie.
Polska współtworzy. I to, co się stanie za chwilę, to piątkowe spotkanie Trójkąta Weimarskiego, też jestem bardzo ciekaw, w jaki sposób to przebiegnie. Tak jak pan zauważył, to, że polski premier zwołuje i przywołuje prezydenta Francji i kanclerza Niemiec to jest bardzo wyraźny symbol i to już w tej chwili ja widziałem komentarze w mediach zachodnich na ten temat, więc oby tak dalej i oby Polska mogła rzeczywiście tutaj kształtować Unię Europejską i całą politykę bezpieczeństwa europejskiego zgodnie z jakimiś naszymi interesami. To jest dobra droga do tego.
Panie doktorze, serdecznie dziękuję za rozmowę. Moim i Państwa gościem w podcaście DGP Talk z pierwszej strony był doktor Bartłomiej Nowak z Akademii Finansów i Biznesu Vistula oraz z Fundacji Pułaskiego. A rozmawiał Szymon Glonek. Do zobaczenia.